Hejka, witam Was na moim kanale Welcome to Channel. Dzisiaj będzie otwieranie paczuszki kupionej. Kątówki firmy Parkside. Parkside. <laughs> Zobaczymy. Chciałem zainwestować w kątówkę. <laughs> Bo tamte już wszystkie siadły. Czyli <laughs> ta jedna jeszcze tak chodzi, bo chodzi, działa. Ale wiadomo, że niedługo może być los różny. Ale jeszcze jak tamta to w miarę tak trochę działa, no to będzie do końca wykorzystana gdzieś tam do takich gorszych tematów. I co? O, świecimy sobie jeszcze to światełko. Mamy lampki, mamy też. To do utylizacji firmy Parkside. Widzimy, że jest PWS 125E Winksleyfren, niemiecka. A one to wszystkie tak samo. O. Już otwieramy. Pokazuję, co w niej jest. Czy miałem taką samiusieńką? Tak, taką samą. O, ta już ma troszeczkę chyba lepszą osłonę. Nie wydaje mi się. Tak. Troszeczkę. Tak, ale zaraz zobaczę, czy ja dobrze zamówiłem. Nie, była dobrze zamówiona na pewno. Tak, o taką mi właśnie chodziło. Akurat do moich prac jest ok. Zaraz zobaczymy. Już miałem raz taką właśnie kupę czasu, kupę czasu. I jestem zadowolony. No wiadomo, że każdy będzie polecał inne firmy, bo to wiadomo, że każdy ma swoje, wiadomo, że o, jest właśnie to, z tą rączką to jest fajnowa, elegancko.
Ja tam jestem zadowolony. Za nieduże pieniądze. Nie muszę przepłacać, a ja miałem taką kupę, kupę, kupę czasu i jestem strasznie zadowolony z tej firmy. Aha, źle założyłem. Coś źle zrobiłem. Mój błądzik. <laughs> Mój niedobry błąd. Aha, zapomniałem. Elegancko. Superaście. Dobra, wyłączymy. Będziemy przyporządkować. Jest tak. Kątówka, osłona, kluczyk, rączka, instrukcja obsługi pewnie, dodatkowe pewnie szczotki. Nawet szczotki są i nawet jest dodatkowa parkside'owska tarczka. No i super. Ja tam jestem z tej firmy zadowolony. I to może jeden będzie mniej zadowolony, drugi będzie więcej zadowolony. To już zależy. O gustach się nie rozmawia. Wiadomo, że ktoś będzie polecał firmę my, firmę B. Wiecie, o co chodzi. Nie będę tak robił darmowej reklamy, bo to też nie jest autopromocja, bo mi nikt za to nie zapłacił. Ale polecam właśnie tę kątówkę. Ja jestem zadowolony i tego na razie nie zmienię. Za świetne, nieduże pieniądze można mieć fajną kątówkę Parkside PWS 125 FS. Polecam. Ja polecam sobie. Każdy ma swój. No i tu jest ta właśnie taka fajna regulacja tego, że możesz sobie ciąć i możesz tak, tak. I ja jestem zadowolony. Ile mi posłuży, tyle posłuży. Za dużo za nią nie dołem. <laughs> Nawet za śmieszne, fajne pieniądze. Więc co, ja jestem zadowolony, bo miałem taką. Jednemu może się podobać, drugiemu nie. Każdy ma swój sposób. Wiadomo, że Każdy by kupywał, wiecie. Gdyby mi było stać, to bym kupił i Makity, tak? Czy tam jakiejś konkretnej firmy, ale to też nie wiadomo, jak to też wiadomo, jak to się użytkuje, nie? Czy tam Boscha, czy wiecie. Ale ja polecam sobie tą Parkside, więc jestem zadowolony. Fajnie, będzie działała. Tyle, ile będzie działała, to będzie działała. Jak się nie podziała długo, no to wiadomo, że za tą cenę, co się kupi, to kupisz niż naprawiać, czy to pójdzie do <laughs> przerobienia na metale kolorowe, ale odpukać niech działa. Ile mi posłuży, tyle posłuży. Jak wam się filmik podobał z unboxingu Parkside'a, Parkside, to piszcie w komentarzu, co myślicie. Każdy z was ma prawo mieć swoją ulubioną markę, więc pozdrawiam was serdecznie, wiecie co robić. Łapkę w górę, komentarz, no i mili widziany by był subik. Chciałbym, żeby mój kanał się rozrosł, ale to zależy tylko od was. Chcecie, to będzie, zostawicie coś po sobie. Nie, no to okej. Pozdrawiam was serdecznie, trzymajcie się do następnego. Koleżanko i kolego.